Pieniążki kochane, schowaliście się jak dzieci w berkach, gdy słyszą, że źle. Czasami w kieszeni robię wasz spis, lecz częściej was nie ma, a wasz śpiew to mit. Pieniążki kochane, gdzie jesteście dziś? W snach mnie odwiedzacie, ale w realu nic. Wszyscy was szukają jak skarbów mapę. Pieniążki kochane, kiedy was dostanę? Monety małe w kieszeni brzęczy klan, banknoty marzą o wolności ran. Kiedy na was patrzę, czuję szczęścia wiatr, ale szybciej niż przyszły uciekacie w świat. Pieniążki kochane, gdzie jesteście dziś? W snach mnie odwiedzacie, ale w realu nic. Wszyscy was szukają jak skarbów mapę. Pieniążki kochane, kiedy was dostanę? W portfelu echo gra melodię dnia, a karta kredytowa zasnęła w swój czas. Czekam na moment, gdy wpadniecie znów, choć na chwilę do kieszeni, rozpalając duch. Pieniążki kochane, gdzie jesteście dziś? W snach mnie odwiedzacie, ale w realu nic. Wszyscy was szukają jak skarbów mapę. Pieniążki kochane, kiedy was dostanę? Pieniążki kochane, kiedy was dostanę? Kiedy was dostanę?